Witajcie! Pierwszym polskim kanałem na YouTube, który dostał subskrypcję, jest kanał Konefku. Zanim kolejny kanał dostał choć jednego suba, kanał Konefku zdołał uzbierać pięćdziesiąt sześć subskrypcji. Z ciekawostek kanał Konefku jest pierwszym polskim kanałem, który przekroczył liczbę stu subskrypcji. Dziś ma ich nieco ponad dwa tysiące. Kanał Konefku założono czwartego sierpnia dwa tysiące piątego roku i przez dłuższy czas był uważany za najstarszy polski kanał na YouTube. Oczywiście nie jest to prawda, ale więcej dowiecie się z mojego filmiku Najstarszy polski kanał na YouTube, link w opisie. Dziś na kanale Konefku możemy znaleźć dwa filmy. Pierwszy pod tytułem Man Dancing został dodany tego samego dnia, w którym powstał kanał Konefku, czyli czwartego sierpnia dwa tysiące piątego roku. Jest to obecnie najstarszy film na YouTube udostępniony przez polskie konto. Na filmie widzimy niejakiego Matta Hardinga, który tańczy w dość osobliwy sposób w najróżniejszych miejscach na świecie. Swojego czasu ten film był numerem jeden tej strony i jako pierwszy film na YouTube wbił pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Drugim filmem dostępnym na kanale Konefku jest film Ninja Man. Film udostępniony siódmego sierpnia dwa tysiące piątego roku zebrał już ponad osiem milionów wyświetleń. Na filmie widzimy akrobatyczne umiejętności niejakiego Joe'ego. Jego inne filmy również możemy znaleźć na tej platformie. Film pochodzi z dwa tysiące drugiego roku, czyli oba filmy nie są autorstwa Konefku. Pochodzą z różnych innych stron. Musimy wiedzieć, że wtedy YouTube nie był tak popularny jak dziś. Pamiętam, że w tamtym okresie częściej bywałem na Google Video czy jakoś tak. Albo po prostu wpisywałem w wyszukiwarce nazwę filmiku, który chciałem zobaczyć. Dziś mówi się, że te filmy są po prostu kradzione, ale od tego zaczynało wielu twórców. Nie wiedziano, co tak naprawdę można dodawać na nowo powstałym YouTube. Mimo wszystko kanał Konefku już przeszedł do historii polskiego, jak i światowego YouTube. Dla wielu były to pierwsze filmy, które w ogóle zobaczył na tej platformie. Link do kanału macie w opisie i do następnego.